Drodzy widzowie, taka nasza szybka, kolejna relacja z tego, co się aktualnie dzieje w okolicach Nowego Mostu w Nowakowie. Proszę zobaczyć, mniej więcej 20-30 minut temu, prawdę mówiąc nie wiem dokładnie, bo tyle się tutaj dzieje, że nie jestem w stanie określić dokładnie, ile czasu minęło. W każdym razie niedawno rozpoczęła pracę gigantyczna koparka, prawdziwy gigant, także ten załadunek tutaj przebiega błyskawicznie, mniej więcej chyba 20-25 minut, może do 30 i taka barka z urobkiem powinna być załadowana. Także bardzo szybkie tempo, no na pewno te prace tutaj w Nowakowie, dzięki temu, że ta koparka rozpoczęła pracę, będą przebiegać dużo szybciej. Proszę zobaczyć, tutaj nie zostało już dużo pracy do zrobienia. Właściwie to z tego, co widzę, to tu jest taki no dosłownie drobny fragment, czyli troszeczkę tej ziemi do wywiezienia, pewnie sporo jest jeszcze pod wodą. Natomiast nie jest jakoś przesadnie tej ziemi dużo i proszę jeszcze zobaczyć, cały czas pracuje tutaj ta koparka z gigantyczną łychą. Kilka zapewne metrów sześciennych tego urobku tutaj się mieści jednorazowo na tej łyżce. Sama koparka, z tego co pamiętam, to waży chyba ponad 120, między 120 a 130 ton. Także bardzo dużo. I też taka ważna informacja właśnie odnośnie samej koparki. Ta koparka przez dłuższy okres czasu stała w porcie w Elblągu. Tam widzowie zastanawiali się, co się działo. Po prostu trwały przygotowania tutaj do pracy tej koparki. Proszę zobaczyć, jak wygląda ponton roboczy. Trzeba było specjalnie tutaj tą koparkę i cały ponton roboczy przygotować do pracy, tak żeby tutaj nie było jakichś problemów, ale jak Państwo widzicie, ten debiut właśnie tej koparki no, przebiega bardzo dobrze, nic tutaj się złego nie dzieje, wręcz przeciwnie, można powiedzieć, że wszystko przebiega bardzo sprawnie, te prace związane z załadunkiem urobku właśnie na barkę. Także bardzo ważny moment, cieszymy się, że udało nam się tutaj być przy właśnie początku pracy tej koparki. I taka ważna też informacja, dzisiaj robiliśmy relację dotyczącą Wyspy Estyjskiej. Oczywiście byliśmy w Przebrnie. Jako jedyni w tej chwili możemy takie relacje robić. Także taka ważna informacja dla Państwa i też prośba o wsparcie, jeśli ktoś może, to oczywiście będziemy wdzięczni za wsparcie. I tak jak Państwo możecie zobaczyć, tam w oddali pracuje Druga, taka mniejsza kopareczka, ale ona też robi swoją robotę. Dzisiaj w Przewni, jak byliśmy, to akurat na Wyspie Estyjskiej podczas przelotu dronem dało się zauważyć bardzo duży ruch. Trwał rozładunek, szanowni Państwo, trzech barek z urobkiem, a kolejna czwarta barka czekała w kolejce na rozładunek. Także również na Wyspie Estyjskiej dzieje się bardzo dużo. Wielu widzów tutaj narzekało, że nic się nie dzieje, że te prace przebiegają bardzo powoli. Dla przypomnienia, wykonawca ma tutaj czas do końca października na zakończenie tych prac, ale nie sądzę, żeby były tutaj jakieś większe problemy. Właśnie w związku z tym, że pojawił się tutaj taki gigant, nie powinno być problemów, żeby właśnie ukończyć tę pracę w terminie. No ten sprzęt to jednak może sporo zmienić, prawdziwy gigant, kolos, który w sposób, no można powiedzieć, diametralny może zmienić tutaj postęp tych prac. Może tutaj te prace dzięki temu będą toczyły się dużo, dużo szybciej. I dla przypomnienia, po zakończeniu tych prac będą tutaj się jeszcze odbywały prace związane z takim ostatecznym pogłębianiem tutaj rzeki Elbląg. Na tym odcinku, dla przypomnienia, odcinek, z tego co pamiętam, 6,6 km. Chociaż nie wiem, jak zostanie tutaj to określone w nowym przetargu, czy to będzie od razu przetarg na wykonanie tych prac na całym tym odcinku, czy też zostanie to podzielone na kilka mniejszych odcinków. To zapewne okaże się niedługo. W każdym razie w tej chwili możecie Państwo obserwować, jak przebiegają prace związane tutaj z załadunkiem urobku na właśnie barkę. I jak Państwo widzicie, przebiega to bardzo sprawnie, bardzo szybko. Z tego co widzę, to koparka w tej chwili przerwała pracę. Prawdopodobnie, nie wiem czy to możliwe, że tak szybko ten urobek został już w całości załadowany na barkę. Jednak jeszcze troszeczkę tutaj tego urobku zostało do załadowania. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. No naprawdę robi to wrażenie, szczególnie jak tutaj się jest blisko. Koparka z wielką łychą. Proszę zobaczyć, ile jednorazowo tutaj tego urobku jest załadowywane na barkę. Naprawdę robi to wrażenie. Proszę zobaczyć. Naprawdę wielka łycha. Ja się postaram przez chwilę nic nie mówić, żebyście Państwo posłuchali, jak tutaj pracuje właśnie ta koparka z wielką łychą.
I poczuli klimat właśnie tych prac, które tutaj odbywają się na rzece Elbląg, żebyście Państwo poczuli, tak jakbyście Państwo tutaj byli na miejscu. I z tego, co widzę, to bardzo możliwe, że to jest końcówka tego załadunku. Także te prace przebiegają naprawdę bardzo szybko. Czasu do zakończenia tutaj wszystkich prac zostało niewiele, natomiast nie powinno być jakichś większych problemów, żeby udało się te prace zakończyć. Właśnie dzięki temu, że pojawiła się tutaj taka koparka z wielką łychą. I jeszcze postaram się Państwu zrobić tutaj takie zbliżenie. Proszę zobaczyć na tą wielką łychę. Oczywiście postaram się dowiedzieć troszeczkę więcej, jakie są parametry tej koparki i przy okazji Państwu zdradzę, ile waży dokładnie, jaka jest pojemność łyżki. Także postaram się Państwu przekazywać takie informacje na bieżąco. Dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. I na koniec, Szanowni Państwo, kilka takich ciekawostek związanych z tą gigantyczną koparką, która, jak możecie Państwo zobaczyć, niedawno zakończyła pracę. Waga 120 ton, pojemność łyżki 3 metry sześcienne i w związku z tym proszę sobie wyobrazić, że załadunek barki urobkiem trwał zaledwie, Szanowni Państwo, to jest bardzo ciekawe, zaledwie 40 minut, także bardzo sprawnie tutaj odbył się ten załadunek. I też taka ważna informacja, ponieważ to był początek prac, więc operator koparki pracował tutaj z dużo większą ostrożnością, musiał po prostu przetestować, czy wszystko jest ok.
Także docelowo tutaj zapewne ten załadunek będzie się odbywał jeszcze dużo szybciej. I tak jak Państwo możecie zobaczyć, w tle pracuje tutaj ten maluszek. Mam nadzieję, że operator koparki się nie obrazi. Czyli ta koparka z mniejszą łyżką, jeszcze tam trwa załadunek. Także dzięki temu, że pojawił się tutaj ten nowy sprzęt, te prace na rzece Elbląg właśnie w tym miejscu, w okolicach Nowego Mostu w Nowakowie, te prace zapewne będą przebiegały dużo, dużo szybciej. A ja mogę Państwu zdradzić, że wbrew pozorom tych prac tutaj do wykonania na tym odcinku wcale nie jest tak mało. Proszę zobaczyć. Na pierwszy rzut oka wydaje się tutaj, że tych prac nie jest jakoś dużo do wykonania. Nie ma tutaj przy tej obudowie brzegów rzeki Elbląg, nie ma tutaj specjalnie widocznych dawnych umocnień. Natomiast sporo tutaj jest pracy do wykonania, sporo tej zalegającej ziemi, która jest po prostu ukryta. Ale dzięki temu, że tutaj pojawił się nowy sprzęt, nie powinno być najmniejszych problemów właśnie, żeby tę pracę zakończyć w terminie. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.